Siemanko ludziska, witajcie w kolejnym motovlogu na moim kanale. I tak jak widzieliście, dziś będziemy pracować nad moim Civiciem. Jest już w garażu. E, no nie ukrywam, e, po długim, dosyć długim postoju przed domem. Troszkę ciężko było go ruszyć z ziemi, prawie że wrósł. Ale będziemy nad nim działać, będziemy kończyć projekt. E, trzeba będzie od niego trochę zadbać. Bo jak sami widzicie, no trochę czas go szarpnął, dlatego że stał bez ruchu, ale tak jak już mówiłem, będziemy nad nim pracować. E, przedstawię wam plan działania, jaki mamy na ten film, e, co będziemy robić w tym odcinku. Miałem zamiar robić wydech, ale niestety e, parę rzeczy jeszcze brakuje. Będę musiał zrobić kilka pomiarów, e, zobaczyć, co muszę dokupić, żeby nie wyszło właśnie takiej akcji, że podczas pracy czegoś mi będzie brakowało. Więc e, zajmiemy się dzisiaj czymś innym, czymś równie ważnym i <laughs> będzie to praktycznie najdroższa część, jaką, jakiej użyłem właśnie w tym projekcie. I dlatego właśnie tyle czasu zajęło mi zbieranie e, pieniążków na tę część, ale o tym za chwilę. Pokażę wam wszystko. Mamy również jedną paczkę do odpakowania, którą widzicie na aucie. No i przedstawię wam kilka nowych gratów w garażu, bo jak sami widzicie, troszeczkę garaż się zapełnił różnymi silnikami. Ale o tym za chwilę, zaraz pokażę wam, o co chodzi. A więc tak ludziska, no to jest moje autko, wielu z was może je pamięta. Jest również dużo nowych subskrybentów, którzy nie widzieli tego auta. E, jest to mój Civic szóstej generacji z rocznika dziewięćdziesiątego szóstego. E, oryginalnie było to E K trzy z silnikiem jeden pięć, Eco V T E C-iem. Później przerzucone zostało do tego auta B szesnaście A dwa z E K cztery. No i obecnie jest to B dwadzieścia V T, które zbudowałem dosyć niedawno. Praktycznie budowa tego silnika zajęła mi rok. E, no ale jak sami widzicie, jest już wrzucone na auto. Byliśmy nim nawet na hamowni. Nie zostało wystrojone. E, czekałem ze strojeniem finalnym właśnie do montażu wszystkich niezbędnych gratów, czyli właśnie wałków i innych rzeczy, które mamy już oczywiście uzbierane. No i autko na hamowni pokazało sto dziewięćdziesiąt trzy konie bodajże, było kręcone do ośmiu tysięcy. E, no i próbujemy tym silnikiem dojść do e, mocy rzędu dwustu pięćdziesięciu koni, dwustu trzydziestu koni, zobaczymy. Jest to jednostka doprężona tłokami Y C P na nadwymiar osiemdziesiąt cztery i pół. No i tak to wygląda na razie. Osprzęt jest praktycznie seryjny od jeden sześć, czyli mamy aparat zapłonowy jeden sześć, przepustnicę jeden sześć, kolektor ssący Skanka, kolektor wydechowy cztery jeden Hinol. Generalnie to jest troszeczkę do polerki, bo jak sami widzicie, no niestety był jeżdżony troszkę w zimę, gdy go docierałem i niestety cały ten syf, który wpadał przodem, po prostu pobrudził ten kolektor. To wszystko się strasznie wybrudziło. Również tak jak zauważyłem, no autko jest troszeczkę w tragicznym stanie. Odmalowywaliśmy komorę bodajże w lato, dwa lata temu lub rok temu. Zrobiłem to troszeczkę na szybko, był to mój taki jakby debiut, jeżeli chodzi o lakierowanie komory, bo nie lakierowałem wcześniej tych większych elementów. Dlatego też no wyszło jak wyszło, ale będziemy próbować działać, e, przywrócić te auto do jego oryginalnego blasku. Będziemy robić całą blacharkę, cały lakier na całym aucie. Wnętrze również jest do ogarnięcia, już jest troszeczkę brudne. Ale tak jak już wam mówiłem, to nie o tym. Dzisiaj mamy ważniejsze plany, jeżeli o to auto. Tutaj zrobiłem małą listę, co będziemy musieli generalnie z tym autkiem zrobić, e, aby móc go wysłać na strojenie e, i generalnie go wystroić. Czyli po kolei mamy wydech na dwa i pół cala. Dzisiaj niestety nie będziemy się tym zajmować, tak jak już mówiłem, bo kilku rzeczy mi brakuje, kilka pomiarów muszę wykonać. No i małe zakupy. Wałki Skunk dwa Stage drugi, które będziemy właśnie montować dzisiaj. Będziemy musieli również zamontować pompę paliwa Walbro dwieście pięćdziesiąt pięć, wtryski czterysta czterdzieści Subaru V R X-a, listwa paliwowa A M Catch Can musimy zrobić na nowo, bo ten, który jest w aucie, to jest po prostu tragedia i w ogóle to nie powinno tak być zrobione. Musimy zmienić przepustnicę, bo mam chyba kupioną osiemdziesiąt milimetrów, więc będziemy musieli ją zmienić na większą, bo teraz jest chyba sześćdziesiąt parę lub siedemdziesiąt. No i finalnie wybierzemy się tym autkiem na strojenie, zobaczymy, jaką moc uzyskamy. Zobaczymy, jaką moc uda nam się wykrzesać z tego setupu, czyli właśnie B dwadzieścia doprężonej dosyć mocno. I zobaczymy, ile uda nam się po prostu uzyska-, uzyskać z tego autka. Jeżeli nie osiągnę swojego planu, który zamierzam, czyli te dwieście trzydzieści koni plus, to pomyślimy i rozważymy na, na, nad zmianą kolektora ssącego na I T B, na przepustnicę i wtedy zobaczymy, czy uda się uzyskać jakąś większą moc. Generalnie to autko ma być autkiem zabawką, nie ma być to autem daily, czy tam na dojazdy jakieś do pracy, czy tak dalej. Ma być to auto, które będzie dawało fun z jazdy. Jest to moje pierwsze autko, mam do niego duży sentyment, więc chciałbym nad nim zacząć właśnie pracować, aby dokończyć ten projekt, bo nie ukrywam, że już troszeczkę czasu minęło.
Odkąd ostatni raz nad nim pracowałem. E, no i jest trochę brudno jeszcze w wnętrzu nawet. Trzeba to wszystko ogarnąć, przygotować, tak jak ma być. E, autko przeżyło już wiele w, w, w moich rękach. Między innymi nawet gradobicie, gdzie musiałem wymienić lampę z tyłu, przednią, przedni ma, przednią maskę, przednią szybę. Dach był cały we wgniotkach, wszystkie wgniotki musiałem powyciągać. E, no i tak sobie to autko stoi i po prostu dogorywa. Ale e, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o całe plany na cały dwa tysiące dwudziesty rok, jak sami wiecie, to tak jak sami widzicie, pojawiło się kilka nowych silników w garażu i będzie to kilka ciekawych projektów, które trafią tutaj do nas w nasze rączki, bo tam stoi silniczek pod, pod Franka G dwadzieścia trzy, czyli F dwadzieścia trzy Z pięć. Tutaj mamy słupek H dwadzieścia dwa A siedem z Accorda Type R. E, dosyć fajny silniczek. Tam również mamy do tego silnika skrzynię ze, ze szperą, również od Accorda Type R. Więc e, także tak jak już mówiłem, rok dwa tysiące dwudziesty będzie pełny, pełny roboty, dlatego że będziemy robić dużo blacharki, dużo mechaniki, dużo tuningu. No i mam nadzieję, że będzie się wam to podobać. Właśnie o to chodzi na tym kanale. Będziemy mieli dużo, dużo, dużo filmów. No i mam nadzieję, że podołam z wszystkimi projektami na rok dwa tysiące dwudziesty. dwa tysiące dziewiętnasty był również e, dobrym rokiem. Zobaczymy, jak będzie teraz w tym dwa tysiące dwudziestym roku. E, ile uda nam się wykonać, ile projektów uda nam się skończyć i jaką moc uzyskamy właśnie z B dwadzieścia, którą będziemy teraz kończyć. I przejdę teraz do pokazania wam głównego, e, głównego bohatera tego odcinka, czyli e, wałków e, rozrządu, które zakupiłem do mojej B dwadzieścia i <laughs> no nie ukrywam, był to strasznie duży koszt. Wałki już miałem zakupione praktycznie w lato. E, no ale jak sami wiecie, trzeba jeszcze było nazbierać na wydeszek. Wydeszek również tam leży, ale przedstawię go w następnym odcinku, gdy będziemy robić całość. E, bo jeżeli chodzi o wydech, to mam specjalne podziękowania dla firmy Martek, no ale e, przejdziemy do tego w filmie właśnie na, na temat wydechu. No i teraz, nie przedłużając, pokażę wam, jak wyglądają te wałeczki. Niezbyt dużo specjalnych rzeczy, no ale jak za te pieniądze to muszą być ze złota chyba. Tak więc oto bohater naszego e, odcinka, główny bohater, czyli wałki rozrządu Skunk dwa, Stage dwa, drugi Pro Series. Tutaj mamy nawet nalepkę hologramu. Są to oryginalne wałeczki prosto z U S A. Odkupiłem je od Polaka, który je ściągnął z U S A. Pojeździł na nich raptem chyba pięćset kilometrów e, i postanowił rozsprzedać cały projekt na części. Tak więc wałki dotarły do mnie e, po dość dużej batalii, ale to już raczej nie temat na ten film. Tak więc tak one wyglądają, tak one się prezentują. A więc oto i one w pełnej okazałości.
Wałek ssący, wałek wydechowy. E, no tak jak sami widzicie, nie mają zbytnio dużo nalotu, bo mają tutaj jeszcze e, niektóre właśnie warstwy ochronne, plus e, praktycznie w ogóle żadnych rys na krzywkach. E, mamy oznaczenia, że jest to oryginał na jednym i na drugim. Na początku bałem się, że może sprzedadzą mi jakieś podróbki i tak dalej, ale okazało się, że są to oryginały. Również wpisywałem sobie numery fabryczne i e, wyskakują właśnie te wałki, więc e, na pewno nie są to żadne podróbki. No wałki, jeżeli chodzi o cenę, to naprawdę, <laughs> jak mówiłem, chyba muszą być ze złota, że tyle kosztują, ale zobaczcie sami, jakie to ma duże wzniosy. I mam nadzieję, że V TEC na tych wałkach będzie, będzie donośny i wyraźny. I zobaczymy sobie, ile mocy nam podniosą te wałeczki po strojeniu. E, wiem, że wielu z was powie, że są to wałki, które trzeba kręcić wysoko, aby generowały moc. I zgadzam was się z wami w, w pełni. Ale na razie spróbujemy, spróbujemy naszych sił do zakresu ośmiu tysięcy obrotów. Jeżeli auto nadal będzie generowało moc do odcinki, będzie, będzie miało predyspozycję do generowania go dalej, to po prostu będziemy się bawić z spinką wału i, i przygotowywaniem dołu do wyższych obrotów. Ale myślę, że nie będzie z tym problemu, dlatego że B dwadzieścia są to silniki, które generują moc praktycznie od samego dołu z powodu na ich wykorbienie, więc duże wykorbienie, dlatego generują one dużo newta na samym dole, a już nie za bardzo chcą generować na samej górze, więc e, mam nadzieję, że tutaj nasza moc będzie generowała się do ośmiu tysięcy i nie więcej, bo jeżeli więcej, to <laughs> naprawdę będziemy musieli przygotować ten dół silnika do kręcenia się przy takim wykorbieniu do kręcenia się do prawie dziewięciu tysięcy. No ale pożyjemy, zobaczymy. Jeżeli chodzi o przygotowanie całej głowicy do przyjęcia tych wałków, należałoby ulepszyć tutaj trochę głowicę, jeżeli chodzi o sprężynki zaworowe, jak również i talerzyki. Ale ja zastosowałem tutaj podwójne sprężyki i talerzyki z Integry B osiemnaście C sześć, czyli z Integry typeR, a te wałki są delikatnie ostrzejsze właśnie od tych Typerowych, więc myślę, że nie będzie problemu. Sprawdzałem również wymagania, jeżeli chodzi o ściskanie sprężyn, bo to też jest bardzo ważne, że przy wejściu e, krzywki na zawór, żeby ta sprężyna nie zgięła się zbyt mocno, bo ma taki swój limit, gdzie po prostu jeżeli za mocno zostanie ściśnięta, to ona się wygina lub przegina i potrafi po prostu porozpinać wszystkie e, zapinki, zawór <clears throat> i sprężyna razem z talerzykiem potrafi wystrzelić i się rozpiąć. Więc jeżeli, jak sprawdzałem właśnie te dane, jeżeli chodzi o ściskanie tych sprężyn, to są praktycznie one na granicy, więc dlatego też Nie chciałbym przekraczać tych ośmiu tysięcy obrotów, no ale jeżeli będzie trzeba, to będziemy niestety ulepszać wszystkie sprężyny i talerzyki. Na razie zostaniemy przy serii, bo jest to też duży koszt, a ja chciałbym po prostu w takiej formie to zamknąć, w jakiej jest i zobaczyć, czy będzie to funkcjonowało. Także to chyba na tyle, jeżeli chodzi o moją gadkę. A i byłbym zapomniał, musimy jeszcze rozpakować jedną rzecz. Jeżeli chodzi o jedną rzecz i spawanie <laughs> układu wydechowego, to otrzymałem taki oto prezencik od Dominiki na urodziny. Jest to uchwyt do T I G Lift. Jeszcze muszę tylko zaostrzyć sobie elektrodę. Więc też chciałbym trochę się pobawić tym spawaniem T I G-iem i zobaczyć, jak to wychodzi. Bo jak wiecie, moja spawarka ma też również opcję spawania metodą T I G Lift. Mamy tutaj e, T I G Lift, tak jak sami widzicie. T I G Lift, Migomat i M M A. Tylko muszę zobaczyć, co to jeszcze jest, do czego to jest ta induktancja. Czy to jest właśnie do T I G-a, czy nie. E, no i generalnie do spawania T I G-iem musiałem sobie zakupić nowy gaz, dlatego że do spawania T I G-iem musimy potrzebować sto procent argonu, tak też tutaj mamy w tej butli argon. Muszę również dokupić sobie drugą dodatkową butlę na mieszankę argonu z dwutlenkiem węgla, aby spawać migomatem, bo generalnie na argonie nie, spa-, nie spawa się migomatem, więc również, również będziemy tutaj <laughs> również będziemy tutaj działać, jeżeli chodzi o spawanie, nowe metody spawania. Będę się uczył, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc, no tak jak mówiłem, dużo planów, dużo rzeczy na rok dwa tysiące dwudziesty. Tak jak sami widzicie, będziemy robić dużo projektów, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ile projektów uda nam się przez cały rok zrobić, więc e, jeżeli nie jesteście subskrybentami tego kanału, zasubskrybujcie również. Jeżeli jesteście subskrybentami tego kanału, to prosiłbym was, abyście zaznaczyli sobie dzwonek obok tego przycisku subskrybuj, dlatego że pod ostatnim filmem widziałem, że większości osób nie pojawiły się wyśw-, nie pojawiły się powiadomienia na temat tego, że film po prostu został przesłany. Nie wiem dlaczego, ale ostatnio YouTube po prostu ma jakieś ścięcia, coś takiego, że po prostu przesyłam film, zostawiam go na noc na wysłanie do YouTube'a i po prostu randomowo, w randomowym miejscu się blokuje przesyłanie na przykład na siedemdziesięciu procentach i muszę to resetować, a gdy zresetuję i, na, i film uda się przesłać, to niestety powiadomienie nie jest wysłane do subskrybentów. Więc jeżeli jesteście subskrybentami mojego kanału, to prosiłbym was bardzo mocno, żebyście kliknęli ten dzwoneczek, żeby przychodziły wam powiadomienia na temat moich nowych filmów. No i to by było chyba na tyle, także przejdźmy do montażu wałków. Również jeżeli chodzi o sam montaż wałków, to również będziemy musieli ustawić specyficzne luzy zaworowe.
Na, na zaworach ssących i wydechowych, dlatego że te wałki mają większe wzniosy. No i nie chcielibyśmy kolizji tutaj z, z tłokami, które również są doprężające e, i bardzo mocno wystaje ponad blok, żeby po prostu to nie było żadnej kolizji, więc bez zbędnego pitolenia wiecie, co będzie się działo, wiecie, co będziemy robić w najbliższym czasie i teraz przystąpimy sobie do montażu tych wałeczków. Ja myślę, że nie będę gadał, tylko po prostu zabiorę się do roboty, a wy oglądajcie, co z tego wyjdzie.
I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence to let them and chalk up their body, another one body, that's just how it go. I got some secrets, I'm shaking the game so they stay on their toes. Stay in your lane, I stay on the go. I came to play with the pros and act like a rookie so they overlook me. Then I double up again under their nose. None of them cold, they just got lucky but never adapted. So I'm to the one if it's coming to blows. My enemies cutting it close. I let them think that they got me, but what do you know? I had them beat before we ever spoke. I'm ready for smoke. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now they ain't go harder than me, they need a blade in a sheath, a shank in a piece, a crate full of heat, an army a fleet, a tank and a jeep, a navy at sea, where they submarine, an ace up their sleeve, a team of marines, a freak on a leash, a beast with an appetite, razor for teeth, and still they will lay at my feet. Boy, you got the wrong one. I gotta look over all of my publishing statements for Q one as soon as the song's done. I gotta call up my mama and tell her I made it as soon as my log's done. I gotta read all my trade publications and sip my tea till it is all done. I think it's all fun. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything.
Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them and chalk up their body. Another one body, that's just how it go. I got some secrets, I'm shaking the game so they stay on their toes. Stay in your lane, I stay on the go. I came to play with the pros and act like a rookie so they overlook me. Then I double up again under their nose. None of them cold, they just got lucky but never adapted. So I'm to the one if it's coming to blows. My enemies cutting it close. I let them think that they got me, but what do you know? I had them beat before we ever spoke. I'm ready for smoke. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now they ain't go harder than me, they need a blade in a sheath, a shank in a piece, a crate full of heat, an army a fleet, a tank and a jeep, a navy at sea, where they submarine, an ace up their sleeve, a team of marines, a freak on a leash, a beast with an appetite, razor for teeth, and still they will lay at my feet. Boy, you got the wrong one. I gotta look over all of my publishing statements for Q one as soon as the song's done. I gotta call up my mama and tell her I made it as soon as my log's done. I gotta read all my trade publications and sip my tea till it is all done. I think it's all fun. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything.
Ho, ludziska, jesteśmy już po montażu wałków, tak jak sami widzieliście. Mam nadzieję, że podoba wam się nowy imidż B dwadzieścia. Pomalowaliśmy przy okazji pokrywę zaworów na kolor czerwony, Wrinkle Red. Postanowiłem, że trochę odświeżymy komorę, coś w stylu a la typeR i tak dalej. Jakieś małe dressingi z chińskich śrubek. No i tak to się prezentuje, tak to wygląda, ludziska. Naprawdę myślę, że robi efekt. Przy okazji trochę wyczyściłem sobie kolektor wydechowy. Zobaczymy, czy uda się uzyskać z powrotem ten żółty, ładny kolor, nie tylko a la rdze. Wyczyściłem go włókniną ścierną. Trochę się błyszczy, więc zobaczymy, jak to będzie działać. Wałki wrzucone, wszystko ustawione, rozrząd ustawiony na zero, luzy zaworowe ustawione na siedemnaście, zero siedemnaście milimetra ssące, zero dwadzieścia wydechowe, bo tak podaje producent tych wałków. Więc tak też zostało ustawione. No i co? Prawdopodobnie przejdziemy teraz do odpalenia i zobaczymy, co będzie i co się stanie ewentualnie. Na pewno nie pozwolę dla autka długo popracować, dlatego że no wiadomo, są zmienione wałki, możliwe, że mapa paliwa trochę się rozjechała i będzie za sucho. No ale mam nadzieję, że tego unikniemy i, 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 i po prostu chciałbym, aby, aby wszystko działało, także trzymajcie kciuki.
A więc jak widzieliście, ludziska, autko odpaliło. No powiem wam, że te wałki naprawdę są ostre, dlatego że auto ma naprawdę problemy z utrzymaniem wolnych obrotów i poniżej tysiąca naprawdę on po prostu gaśnie. Więc naprawdę jestem mocno podekscytowany tym, żeby zobaczyć to autko na hamowni, jak się będzie zatrzym- za- zachowywało. Ale mapa chyba jest przelana, bo tak ław strasznie gryzie w oczy, szczypie, że to jakaś masakra chyba. Ale to chyba dobrze, jeżeli jest przelana. O kurde, moje oczy. <laughs> A więc ludziska, jeżeli ten film wam się podobał, zostawcie lajka pod filmem, komentarz i oczywiście subskrypcję. Jeżeli subskrybujecie mój kanał, to oczywiście zaznaczcie jeszcze dzwoneczek na dole, żeby być na bieżąco, żeby dostawać powiadomienia, kiedy pojawi się nowy film na, na, na kanale, dlatego że YouTube potrafi trochę polecieć w kulki z tymi powiadomieniami, dlatego też nie zapominajcie o dzwonku i widzimy się w kolejnym odcinku. Będziemy dalej modzić moją B dwadzieścia i mam nadzieję, że jak najszybciej pojedziemy tym autkiem na strojenie. Także to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć! Moje oczy, ała!